Tysiące gatunków roślin i stuletnia historia. Jesteśmy w palmiarni w Gliwicach. O początkach tego miejsca porozmawiamy z naszym gościem. A teraz się witamy. Dzień dobry, dzieje się Karolina Komada. W naszym programie będzie też kilka wydarzeń kulturalnych, a także o prima aprilisowym żarcie, który stał się rzeczywistością. Zaczynamy!
Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you to get in line. 'Cause if we're gonna make it, yeah, yeah, we'll make it right.
Palmiarnia w Gliwicach ma sto lat. O jej początkach porozmawiamy z naszym gościem. Razem ze mną jest Barbara Trzybińska, zastępca kierownika Palmiarni Miejskiej w Gliwicach. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Tutaj jest ponad osiem tysięcy gatunków roślin, ale jak wiemy, ta historia palmiarni jest dość kręta, była wielokrotnie zamykana, raz doszczętnie zniszczona podczas wojny. Proszę mi powiedzieć, czy jakieś rośliny przetrwały i zakładały to miejsce?
No na pewno te rośliny, które widzimy tutaj z tyłu za nami, trzy największe feniksy kanaryjskie, to są rośliny, które w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku zostały sprowadzone do Gliwic na wielką wystawę roślin egzotycznych. Wtedy miał już około siedemdziesięciu lat, więc teraz liczymy, że mają już sto siedemdziesiąt. Więc są to rośliny, które są w palmiarni od początku i można powiedzieć, że to właśnie dzięki nim ta palmiarnia tutaj istnieje.
Proszę mi powiedzieć, sto lat później, jak się ta palmiarnia rozwinęła? Ile jest tutaj różnych ekspozycji?
Palmiarnia składa się z pięciu pawilonów. Cztery pawilony są to pawilony roślinne, jeden pawilon jest to pawilon akwarystyczny. W każdym z pawilonów roślinnych prezentujemy troszeczkę inny rodzaj roślin. Pierwszy pawilon są to rośliny użytkowe, drugi pawilon są to rośliny tropikalne, trzeci pawilon, największy, ten, w którym się właśnie teraz znajdujemy, jest to pawilon historyczny. Tutaj mamy dużą kolekcję właśnie palm i fikusów. I ostatni pawilon jest to pawilon sukulentów i kaktusów.
Ale jak już Pani wspomniałam, mamy też tutaj zwierzęta. Jakie gatunki możemy tutaj spotkać?
Właściwie w każdym pawilonie mamy jakieś zwierzątka. Chodzi głównie o to, żeby nasi milusińscy, ci najmniejsi, najmłodsi zwiedzający mogli się zatrzymać i zobaczyć coś innego niż tylko rośliny, które tak prawdę mówiąc nie do końca ich interesują. Więc w tych pawilonach roślinnych są to jaszczurki, są wiewiórki. W każdym z pawilonów są także ptaki, które dają nam takie sympatyczne tło, jak przebywamy w pawilonie. No i ostatni pawilon, który jest właściwie tylko zwierzęcym pawilonem, bo są to akwaria. Są to cztery ogromne zbiorniki. Największy ma sześćdziesiąt tysięcy litrów, jest to zbiornik rzeki Amazonki, a trzy mniejsze jest to zbiornik rzek Polski, Azji Południowo-Wschodniej i jeziora Tanganika.
Teraz te ptaki tutaj słychać, ta muzyka jest obecna wszędzie, ale palmiarnia to też różne wydarzenia, też związane z muzyką, prawda?
Tak, w każdym roku mamy taki już cykliczny cykl koncertów Wiosna z Fryderykiem na przełomie marca i kwietnia. Są to koncerty chopinowskie, które odbywają się właśnie we wnętrzu palmiarni w pawilonie historycznym, ale także są koncerty, które, czy imprezy, które odbywają się zaraz przy palmiarni na terenie Parku Chopina. Jest to na przykład Parkowe Lato w sierpniu, gdzie w każdym tygodniu w sobotę mamy koncert już w godzinach wieczornych, czy też na przykład wieczór z Romami, który odbędzie się też w czerwcu tego roku.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
Nieodłącznym elementem naszego programu jest muzyka, zarówno ta rozrywkowa, jak i klasyczna. Międzynarodowe Towarzystwo Muzyki Polskiej imienia Ignacego Paderewskiego z Warszawy zorganizowało dwa koncerty. Jeden w Jastrzębiu-Zdroju, a drugi w Katowicach. Przeniesiemy się tam razem z kamerą, żeby posłuchać młodych, utalentowanych pianistów.
Towarzystwo zostało założone przez miłośników muzyki polskiej, którzy zauważyli, że ta muzyka polska za mało jest widoczna na estradach i na scenach polskich i za mało jest grywana. I chcemy, i taki mamy zamiar, żeby promować tę muzykę polską w taki sposób, żeby młodzież po tą muzykę polską sięgała. Żeby sięgali nie tylko po utwory Fryderyka Chopina, bo to jest rzecz oczywista, ale żeby sięgali po utwory Ignacego Jana Paderewskiego, Zarębskiego, Moniuszki, Karłowicza, Kurpińskiego. Można by tak wymieniać bardzo wiele kompozytorów, bardzo ciekawych, a za mało znanych. Zresztą yy, dlatego Towarzystwo Muzyki Polskiej jest imienia Ignacego Jana Paderewskiego. Ignacy Jan Paderewski słynął z tego, że po pierwsze był wielkim pianistą, znakomitym pedagogiem, znakomitym wirtuozem i pomagał młodzieży muzycznej w kształceniu y, swoich umiejętności. Zapraszał ich do Rue Bosson y, na lekcje. Te lekcje to nie były zwykłe lekcje, tylko to było tygodniowe pobyty i tam ich kształcił właśnie, żeby grali muzykę polską, w jaki sposób się promować na estradzie. Takie są zadania Towarzystwa Paderewskiego i stąd ten dzisiejszy koncert.
Gram od siódmego roku życia. To było tak, że w mieszkaniu dziadka stało pianino i po prostu przychodziłem tam, bardzo często tam bywaliśmy z rodziną i grywałem na tym pianinie. I mama w pewnym momencie, gdy miałem około sześć lat, chciała mnie zapisać na, do szkoły muzycznej. Ja się opierałem, więc poszliśmy na kompromis i mama zapisała mnie na zajęcia dodatkowe w Domu Kultury.
I przez rok uczyłem się w tym domu kultury i potem po roku poszedłem do szkoły muzycznej. No i tak ta przygoda się ciągnie już od, od wielu lat.
Tutaj wszyscy jesteśmy inni, nikt nie jest gorszy, nikt nie jest lepszy, wszyscy jesteśmy indywidualistami i to jest takie piękne, że nie ma w ogóle porównywania się, e, chyba że na konkursach, to tam nawet tak naprawdę nikt z nas, nikt z pianistów, nikt z instrumentalistów, artystów nie lubimy konkursów, tylko lubimy to, co nam dają konkursy, że jak się jednak wygra jakiś konkurs, osiągnie się coś, to potem to nam otwiera po prostu drzwi na wszystkie estrady i możemy po prostu dalej grać, możemy się tym dalej cieszyć i przekazywać muzykę, czyli to, co kochamy najbardziej, ludziom. I to jest takie też spełnianie marzeń.
W ogóle dzieci, które grają na instrumentach, to są już dzieci wrażliwe i one poprzez grę, poprzez ten kontakt z muzyką, taką żywą i poprzez kreowanie tej muzyki, jeszcze tą swoją wrażliwość rozwijają, więc na pewno wrażliwość. Mówi się tak kolokwialnie też, że gra na instrumencie rozwija lewą półkulę, ale to jest, to faktycznie jest prawda. Czyli jeżeli rozwijamy tą swoją lewą półkulę, no to jesteśmy właśnie bardziej kreatywni, potrafimy później w życiu lepiej zarządzać, w ogóle realizować się, także to jest taki cenny rozwój emocjonalny. No i to, co u sportowców, czyli trening, który uczy systematyczności, brania odpowiedzialności za to, co robię albo czego nie zrobiłem, czy nie zrobiłam. Także to jest taka nauka na całe życie. Ja nie jestem zawodowym muzykiem, zrezygnowałam z tego zawodu, ale te cechy, które nabyłam właśnie ucząc się gry na instrumencie, cały czas to wykorzystuję w życiu i no, czuję, że to ma swoją wartość.
Ja myślę, że muzyka też pociąga troszeczkę. E, oczywiście młody człowiek nie zawsze lubi muzykę klasyczną, ale e, gusta się zmieniają, więc po czasie myślę, że ten element muzyczny, jak gdzieś zostanie zaszczepiony w młodego człowieka, może pociągnąć do pewnego piękna, a liturgia też ma być piękna.
W palmiarni w Gliwicach kilka tysięcy gatunków roślin, na mojej sukience też kilkadziesiąt prawdopodobnie kwiatków. A zastanawiam się, ile roślin jest w waszych ogrodach i czy zaczęliście już porządki po zimowym okresie. E, może zastanawiacie się, jakie rośliny zasiać w tym roku. Jeżeli tak, to mam tutaj książkę dla was Wpływ Księżyca dwa tysiące dwadzieścia cztery. Autor Witold Czuksanow opisuje, jak księżyc i jego fazy wpływają na nasz ogród. Oprócz tego w książce znajdziecie kalendarz na dwanaście miesięcy. Każdy miesiąc jest opisany, na przykład dwunastego kwietnia, czyli dzisiaj. To jest najlepszy dzień, żeby zacząć sadzić różne roślinki w ogrodzie. Ta książka może być wasza. Wystarczy, że po programie Dzieje się wejdziecie na naszego Facebooka telewizji T V S. Tam znajdziecie pytanie konkursowe, regulamin na stronie t v s kropka p l. Powodzenia w konkursie, no i powodzenia w ogródku.
Make it, we'll make it right.
Legenda jazzu, wybitny pianista Adam Makowicz w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wydał dwa nowe albumy, a teraz wraca na śląską scenę muzyczną. Już dwudziestego trzeciego czerwca w Miejskim Domu Kultury w Czechowicach-Dziedzicach będzie jego recital Welcome Back Adam. A teraz przenosząc się do teatru, Szewcy, jeden z najważniejszych dramatów Stanisława Witkacego, od jutra trzynastego kwietnia na scenie Teatru Polskiego we Wrocławiu. Zapraszamy.
Już wszystko tak zbrzydło na tym świecie, że więcej o niczym gadać nie warto.
Hej, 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 hej!
Kona ona ludzkość pod gniotem cielska gnijącego, złośliwego nowotwora kapitału, na którym faszystowskie rządy powstają i pękają. Już nic gadać nie warto, wszystko je wygadane do cna. Czekać trzeba, aż się zrobi i robić ile kto może. Czy nie jesteśmy ludzie? A może ludzie to tylko oni, a my tylko bydlęce ścierwa, ha? Z takimi wicie, panie święty, epifenomenami by się jeszcze gorzej męczyć i na ich uciechę skowytać. Hej, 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 hej! Szewcy w Teatrze Polskim w reżyserii Stanisława Melskiego.
dwunastego kwietnia w piątek Szewcy Teatr Polski we Wrocławiu, godzina dziewiętnasta. W sobotę i niedzielę trzynastego czternastego kwietnia Festiwal Roślin to w Międzynarodowym Centrum Kongresowym w Katowicach. W niedzielę czternastego kwietnia Pasja Beskidzka, Brański Amfiteatr, godzina dwudziesta. W środę siedemnastego kwietnia Filmowe Środy w Mediatece, Zagłębiowska Mediateka w Sosnowcu, godzina osiemnasta. I w niedzielę piątego maja Psychoterapia, czyli seks w życiu człowieka, Wrocławski Teatr Komedia, godzina dziewiętnasta.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
Podobno trzeba uważać na to, co się mówi, bo może stać się to rzeczywistością, nawet jeżeli chodzi o żarty. Księża z parafii pod wezwaniem Podwyższonego Krzyża i Świętego Herberta w Katowicach zażartowali pierwszego kwietnia w Prima Aprilis, że ich teledysk pojawił się na antenie naszej stacji telewizji T V S. Fatima Orlińska spotkała się z tymi księżmi, także zobaczmy, jak przebiegło spotkanie.
Całość sprawy <laughs> była bardzo na poważnie, a w poniedziałek rano, czyli w, w ten dzień, kiedy się robi żarty, tak stwierdziliśmy, że coś trzeba zrobić. No i tak wspólnymi siłami wymyśliliśmy, że skoro ten filmik, ta piosenka miała takie zasięgi, to trzeba to wykorzystać, no to, że pojawiliśmy się w jakiejś telewizji. Ksiądz proboszcz uruchomił kontakty, zapytał, czy możemy wykorzystać logo T V S. Puściliśmy to, no pięć minut roboty, puściliśmy to w obieg i nie myśleliśmy, że to aż tak będzie przyjęte bezkrytycznie. To znaczy, no mało kto w ogóle podejrzewał, że coś tu jest nie tak. Jeszcze kilka osób poprosiłem o to, żeby zrobiły nam takie komentarze, że widziały, te osoby pytały, czy dzisiaj kłamstwo to nie grzech. <laughs> No, no mówię, dzisiaj nie. I zrobiły nam takie komentarze, które uwiarygodniły. No i ktoś się tak zaśmiał, że teraz śmiesznie by było, jakby się okazało, że faktycznie was do telewizji wezmą po tym wszystkim. I we wtorek rano się zdziwiliśmy, kiedy dowiedzieliśmy się, że no właśnie będziemy w T V S.
To jest kolejna piosenka, to jest taki w ogóle stary zwyczaj na różnych parafiach. Śpiewaliśmy piosenki na święta, składając ludziom życzenia. No i to tak jakoś tak spontanicznie poszło. Jest ekipa taka, która lubi się bawić, śpiewać, więc yy, od razu ten pomysł został podchwy- podchwycony i, i zrealizowany.
Autorem jest ksiądz Mateusz, więc chciał, żeby było radośnie i żeby w tym tekście nie tylko była ta tajemnica zmartwychwstania, ale troszkę też powiedzieć o nas, bo każdy z nas jest inny, każdy ma swoje może i zalety, ale też słabości, więc tak jakby treścią stało się to, co na co, z czym na co dzień się zmagamy, co dla nas może i ważne, albo z czym nas parafianie kojarzą, więc tak to zostało ułożone, żeby było trochę na wesoło, radośnie, bo Chrystus zmartwychwstał, no to musi być dużo radości. O każdym z nas była jedna zwrotka. Ksiądz Mateusz tutaj ułożył, czy z-, mieliśmy zatwierdzić, czy może być, więc spodobało nam się. Ksiądz proboszcz ma dużo spraw na głowie, ksiądz Karol czasami jest senny, ja czasami myślę już o probostwie, a ksiądz Mateusz no to ma problemy z tą nogą, więc jakoś to tak udało się ułożyć i myślę, że dobrze wyszło.
Bywa, że o probostwie śnie.
Bywa, że o probostwie śnie, gdy wejdę do radości Pana, nad mnóstwem On postawi mnie. Piosenka była wyświetlona dwadzieścia tysięcy razy, czyli dużo. No to tak trochę było w pewnym momencie, jak się przeglądało te tablice na Facebooku, to tak co trzeci post to było udostępnienie tej naszej piosenki, więc już trochę <laughs> słuchać tego się nie dało. Żart, no, no też tam dużo osób to, to wyświetliło, widziało. Myśmy poudostępniali oczywiście u siebie na tablicach, no więc tak generalnie przekonanie społeczne było takie, że faktycznie byliśmy w tym, w tej telewizji.
Na pewno sporo tych komentarzy, które, które mieliśmy pod, pod postami, było takich, że super, jesteście cudowni i no to było na pewno dla nas cieszące mocno.
I myślę, że to skraca taki dystans też trochę do parafian. To, że mieliśmy okazję te życzenia złożyć w takiej formie, to tak pozwala nam, żeby to kolejne Szczęść Boże powiedziane było już z większym uśmiechem i z mniejszym takim stresem czy jakimś dystansem. Chciałbym i myślę, że tak samo inni księża, żeby to takie ścinanie tego niepotrzebnego dystansu było czymś takim codziennym i że tak samo jak złożyliśmy te życzenia, które są takim uśmiechem trochę do parafian, żeby też tak było w tych takich naszych rozmowach i żeby faktycznie dzięki temu mogły powstawać takie dobre relacje i dzięki temu mogła jakoś tam wiara wzrastać.
W natłoku spraw sam gubię się.
W natłoku spraw sam gubię się, lecz gdy nastanie nowa ziemia, to mój kalendarz zwolni się. I tobie też, I tobie też życzymy wraz, życzymy wraz. I tobie też życzymy wraz, byś Boga ciesząc się zwycięstwem, z wiarą przeżywał ziemski czas. Alleluja, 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 alleluja. Abyśmy też tam byli, gdy Dawid Osa zjawi się.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
Na dzisiaj to już wszystko. Nie zapominajcie o konkursie, a już za tydzień Dominika Bem zabierze Was do Brennej. Do zobaczenia.
Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you to get in line. 'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.